Drogowe odcinki lotniskowe są bardzo ważne z funkcji przetrwania lotnictwa po uderzeniach na lotniska. Omówmy sobie teraz w szczegółach, bo Polska trenuje te elementy. W mediach pojawiają się informacje, że zostanie zamknięty odcinek zwykłej drogi, po której jeździmy, bo tam lotnictwo będzie trenować lądowanie i starty maszyn bojowych. Zgodnie z instrukcją, którą znalazłem w internecie, taki drogowy odcinek lotniskowy, w skrócie D O L, to kawałek zwykłej drogi asfaltowej, który jest rozszerzony i tutaj pozbawiony drzew, zieleni, żeby był obszar, po prostu długi odcinek prostej drogi, gdzie samolot może wylądować, wystartować, z boku będzie mieć stojankę, a z boku mogą stać elementy obsługi lotniska. Po prostu jest to tańsze niż budowanie lotnisk bojowych. Siły powietrzne oczywiście pochwaliły się, że trenowały na takim dolu wszystkie elementy. No i przyjrzyjmy się tej ich działalności. Po pierwsze zgłosili, że w ramach tego ćwiczenia była ochrona antydronowa. No i oglądamy film, a tu patrzymy. Cysterny ładnie w rzędzie stoją, wystarczy atak jednego drona, uderzenie w tą cysternę i wszystko tutaj płonie, bo nafta lotnicza jest bardzo niebezpieczna, jak wybuchnie. Niby ma elementy O P L-u do zwalczania. Przyjrzyjmy się temu elementowi. Stoi tutaj, to są chyba z dwudziestotrzymilimetrowy zestaw z rakietą przeciwlotniczą. Tej rakiety nie użyje się do drona, ponieważ naprowadza się na podczerwień i przeważnie atakuje się do odlatującego samolotu, ponieważ kieruje się na źródło ciepła. Więc stanie na dolu jest bez sensu, bo ten środek tutaj nie powinien stać, no bo będzie strzelał tylko do odlatującego samolotu. Jeżeli chce zwalczać drony, no to trzeba się zastanowić, gdzie stoi, tak? Bo jeżeli stoi, to zwróćmy uwagę, że z prawej strony tego środka, jeśli zaatakuje dron, no to najpierw działko zestrzeli anteny łączności. W lewą stronę też widzimy stację. No więc troszeczkę lekko bez sensu umieszczone. Zróbmy sobie zbliżenie. Widzimy tutaj, tu jest stacja radiolokacyjna obracająca się. No jej rozmieszczenie jest w ogóle już bez sensu, bo po pierwsze kąty zakrycia będą potężne, bo stoi tu stacja, tu sprzęt, tutaj drzewa, ta stacja nic nie zrobi. Obracająca się promieniuje jeszcze megawaty w powietrze, naświetlając tutaj żołnierzy i zakłócając pracę urządzeń. No, przypuszczam, że rozmieszczenie tego sprzętu było bardziej do pokazu, żeby sobie przeszli i zobaczyli, w jakie wyposażenie, niż zajęcie stanowisk bojowych, bo tak się po prostu nie zajmuje. Tutaj ewidentnie mamy z bliska podświetlony środek przeciwlotniczy. Może być użyty do zwalczania dronów.
Problem polega na tym, że dron jest bardzo małym celem, więc dosyć ciężko będzie trafić do tego, raczej musiałoby być bardziej broń typu Metal Storm, która wypluwa milion pocisków w jakiejś przestrzeni, narzucając określone natężenie odłamków. Przede wszystkim takie środki stawia się na <clears throat> pozycji ziemnej, mogą wtedy dookólnie, bo tutaj w kątach tych nie jest w stanie zwalczać. To jest bardziej system przyjęty na zasadzkę, czyli przyjmują pozycję, czekają, nadlatuje, oszczeliwują, zmieniają pozycję. Tutaj jest bardziej obrona bazy. Oczywiście zdążono się pochwalić, że będzie też działanie antyterrorystyczne. No przeważnie na takie dole uderzą grupy dywersyjno-rozpoznawcze, więc tutaj działania antyterrorystyczne nic nie pomogą, bo to nie będzie terrorysta wyładowany ciężarówką, bo to był jakiś lokalny człowiek, no ktoś, kto postanowi się poświęcić, wyładuje ciężarówką. No przeważnie w kraju, który się broni, no to musiałby być to obywatel tego kraju, tak? Jeżeli to będzie jednostka specjalna, no to przecież nie będzie się wysadzał, nie po to się szkoliło specjalista, żeby się wysadzał ciężarówką, bardziej by już przerobili tą ciężarówkę na zdalną i zaatakowali. No ogólnie na filmie siły powietrzne się pochwaliły sloganami typu ochrona antydronowa, ochrona antyterrorystyczna, w co raczej śmiem wątpić. Natomiast zwróćmy uwagę, o co chodzi z dolami. Zwróćmy uwagę, to jest rozmieszczenie lotnisk wojskowych za czasów P R L u. Te lotniska są tymczasowe, natomiast miały przewagę nad dolami, dlatego że miały fortyfikacje, czyli schronohangary, miejsca, gdzie można było ukryć samoloty, bomboskłady, można było elementy ochronić przed uderzeniem. Dol tego nie ma, mało tego, dol jest w stanie przyjąć trzy samoloty i one muszą wystartować praktycznie, wylądują tam, zatankować, wystartować. Co jest jeszcze charakterystyczne, musimy pamiętać, że taka baza lotnicza ma przeważnie lotnisko, zapasowe lotnisko, jednego, kilka doli. Ale siły do obsługi to gdzieś muszą się rozprzestrzeniać. No, taka baza musiałaby mieć ogromną logistykę, żeby taki dol obsłużyć. Więc tutaj bardziej byłaby idea, która była słusznie stwierdzona, że dużo wysiłku ich kosztowała koordynacja to z zarządcą drogi, z lokalnymi samorządem i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj bardziej trzeba byłoby zmienić strategię na całkowicie inne podejście. Tym czymś innym jest plan militaryzacji czy plan mobilizacji gospodarki. Tutaj wtedy Ministerstwo Infrastruktury, już któryś z jej elementów, i samorząd musiałyby dostać plany mobilizacyjne i stworzyć taki dol. Bo, bo przecież taki dol to trzeba wybudować tam jakiś hangarek, jakiś na podporach coś postawić, żeby zamaskować, żeby te samoloty tam nie stały, żeby ochronić przed deszczem. Gdzieś to uzbrojenie musi być przywiezione. Jednostka sama nie będzie w stanie sobie poradzić, ale idealnie nadaje się do tego, żeby batalion logistyczny w ramach pobierania zapasów z magazynów składów materiałowych, pobrał taką amunicję, uzbrojenie i paliwo, dojechał do takiego dola i tam to po prostu zostawił i pojechał dalej. Przecież można wziąć spokojnie z gospodarki na świadczenie cysternę, wyczyścić ją. No i oczywiście musimy pamiętać, że gdzieś na zapasie wojennym w takiej gminie musi stać agregat, który z pompą, który będzie tłoczył to paliwo i tankował samoloty, bo raczej zwykła cysterna nie nadaje się, żeby wpiąć korek i tankować samolot. Tam są inne złącza, więc trzeba to wyćwiczyć. Trzeba też z jakimś lokalnym lakiernikiem podpisać umowę, przeszkolić go, żeby po prostu pojazdy pobierane z gospodarki przemalował na kolory ochronne w zależności od tego, jaki sezon. Więc jest to ćwiczyć, byłoby co zgrywać i jakieś tutaj plany sobie tutaj pozałatwiać. Pamiętajmy o tym, że jednak żadne wojsko bez militaryzacji i mobilizacji gospodarki nie wygra. Podsumowując, ćwiczenia na dolach, jak w krajobrazie, pokazały słabości armii. Po prostu nie jesteśmy w stanie utrzymać takiej armii, która bez mobilizacyjnego rozwinięcia będzie w stanie przetrwać. No dol jest takim elementem dosyć oddalonym, trudno wyposażonym, więc śmiało można mieć jakiś oddział terytorialsów wyszkolony, który będzie chronić ten dol, będą go znać jak własną kieszeń, zbudują bunkry, zaplanują tam rzeczy, przyjmą amunicję, a cała tylko obsługa samolotów przyjedzie na przyjęcie samolotów, wyjedzie i pojedzie dalej, a oni będą tam sobie stać i pilnować, może przyjmą jakiegoś drona, kto inny to obsłuży. Ich zadaniem będzie ochraniać takiego dola, wpuszczać, wypuszczać cysterny i go zabezpieczać, natomiast nie będą obsługiwać statków powietrznych, to będzie zadanie specjalistyczne. Jest to lepsze rozwiązanie i trzeba po prostu do tego tak podejść, czyli zmienić plany użycia elementów infrastruktury cywilnej do celów wojskowych, bo to ewidentnie pokazała wojna na Ukrainie.